Dzień dobry, szóstego listopada, godzina siedemnasta chyba z minutami, ale to nic, ruszamy z kolejnym odcinkiem z sekretu, e, sekretów buduaru, a dzisiaj zalejemy Was falą nowych kobiecych tematów. Agnieszka Drohomirecka.
Monika Niewiadomska, a dzisiaj tematem głównym, właściwie przewijającym się przez większość naszego spotkania, będzie dekolt i biust, czyli to, co powinniśmy, czym powinniśmy się szczycić, o czym powinniśmy się dbać, ale też mamy najwięcej kompleksów. Jest z nami specjalistka Magdalena Opadczuk, z którą będziemy rozmawiały na temat tego, jak dekolt pielęgnować, ale oczywiście nie jesteśmy tutaj same.
Witam serdecznie Państwa.
W studio obok te dźwięki różne, pikania yy, i inne dochodzą i zaraz się przeniesiemy do studia drugiego, w którym zobaczymy, co się dzieje yy, i kto komu co robi.
A w studio Urody jest z nami pani lekarz medycyny estetycznej, pani Ewa Duda. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie.
Pani Ewo, zabieg, który dzisiaj będzie wykonywany, cóż to za zabieg?
Dzisiaj wykorzystamy światło podczerwone.
Mhm.
To jest zabieg ZAFIRO, znany jako ZAFIRO. Światło podczerwone działa na głębokie warstwy skóry właściwej, powodując przede wszystkim skrócenie włókien kolagenowych do ich pierwotnej długości. Jest wyposażony w system chłodzący, ponieważ temperatura, którą generujemy w skórze właściwej, to jest sześćdziesiąt pięć stopni. I aby chronić nasz naskórek przed odczuciem takiej temperatury, bo to by było dosyć nieprzyjemne, jest wykorzystany system chłodzenia e, zawarty w tej głowicy, jak również e, warstwa żelu chłodzącego.
Ja, ja zapytam pytanie, które pewnie interesuje wszystkich nas. Czy to boli?
Nie, absolutnie nie boli. Zabieg jest, bym powiedziała, wręcz przyjemny, bo się odczuwa takie wyraźne ciepło, więc absolutnie nie jest on bolesny.
Super.
Zresztą widać, pacjentka nasza się cały czas uśmiecha, więc nie, nie sądzę, żeby był bolesny.
Super.
A jeśli zapytam o efekty, czy takowe będą widoczne już po pierwszej sesji?
Znaczy, efekty pierwsze widoczne są tak naprawdę bezpośrednio już po e, zabiegu wykonanym, e, a narastają e, z dnia na dzień. Sugerowane jest wykonanie tak naprawdę serii zabiegów trzech, czterech. W przypadku ciała, a w tym wypadku w ogóle dekoltu, to jak najbardziej cztery zabiegi w odstępach miesięcznych i efekty takie końcowe oceniamy po trzech miesiącach od zakończonej serii, dlatego że tutaj oprócz skrócenia włókien kolagenowych dochodzi do drażnienia jednocześnie fibroblastów, to są komórki skóry, które produkują kolagen. One podrażnione tym światłem podczerwonym zaczynają go produkować trochę więcej i musimy mieć czas na to, żeby został wbudowany w strukturę skóry. W związku z tym dlatego oceniamy efekty trzy miesiące po zakończonej serii.
No dobrze. Pani Ewa, będziemy wracać do Pani za chwilkę, natomiast zajmijmy się naszym gościem tutaj na kanapie. Pani Magdaleno, no jak to jest z tą naszą skórą?
Pani? Byłyśmy już na ty.
No tak, ja wiecznie zapominam. Magdaleno, jak to jest z tą skórą na naszym dekolcie? Czy ona rzeczywiście tak szybko się starzeje?
Ją można porównać do skóry okolicy oka. Jest naprawdę bardzo cienka, jest bardzo delikatna i ulega procesowi starzenia zdecydowanie szybciej niż skóra na przykład na twarzy.
Mhm.
Pozbawiona jest również gruczołów łojowych, wobec tego ten nawilżacz i natłuszczacz jest jak gdyby wyeliminowany. Także musimy o nią dbać szczególnie, musimy, powinniśmy latem używać filtrów przeciwsłonecznych, żeby zapobiegać nadmiernemu opalaniu, żeby ta skóra po prostu była jak najdłużej młoda i witalna. Ale oczywiście medycyna estetyczna niesie szereg fantastycznych zabiegów, także nie jesteśmy pozostawione sam, samemu, samych sobie, same sobie, natomiast możemy korzystać z nich. Są to, jest ich bardzo dużo. Oczywiście lekarz medycyny estetycznej musi najpierw zobaczyć stan naszej skóry, żeby zalecić odpowiednią terapię.
E, powiedz, Magdaleno, czy... Bo mówi się, że dłonie są naszą wizytówką, ale zauważyłam, że większość pań właśnie ma problem z okolicą szyi i dekoltu w pewnym momencie, niejako wstydząc się tego, jak ona wygląda, bo twarz nakremowana, pokryta maseczkami, jakoś zadbana. My nie przynosimy tego kremu, prawda? W większości tutaj.
Tak, nie mamy często takiego nawyku.
Nie mamy nawyku. Czy jako specjalistka od właśnie medycyny estetycznej, czy możesz nam, nam zdradzić jakieś przepisy na zabiegi, które możemy wykonać sobie w domu i poprawić jakoś właśnie wizualną przynajmniej dekoltu szyi?
Przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że tak naprawdę pielęgnacja skóry twarzy nie kończy się tylko na linii żuchwy, tylko kończy się po prostu na naszym biuście, tak? Wobec tego, ponieważ, tak jak wcześniej powiedziałam, ta skóra jest niesamowicie wrażliwa, jest bardzo delikatna, ona bardzo szybko wiotczeje. I tak jak pani powiedziała, jest również wizytówką naszą, naszego wyglądu, dużo zdradza. Zdradza też niestety informacje o naszym wieku.
To prawda, medycyna estetyczna jeszcze do, tej, do niedawna miała ograniczone możliwości poprzez e, użycie różnych technologii ze względu na budowę skóry. Łatwo było wykonać e, jakieś poparzenie na skórze i było to bardzo nieprzyjemne, trudno goiły się e, te powikłania. Natomiast w tej chwili e, i zabiegi laserowe, i zabiegi z użyciem peelingów chemicznych możemy śmiało przeprowadzać na skórze e, szyi i dekoltu e, ze względu na odpowiednie parametry, odpowiednie systemy chłodzące, wobec tego są one już w tej chwili bardzo bezpieczne.
Mhm.
Pielęgnacja domowa jest również bardzo istotna, ponieważ robimy to codziennie, tak?
Mhm.
Leka- medycynę estetyczną, gabinety odwiedzamy w zależności od potrzeb i w zależności od pewnych ustaleń z lekarzem. Natomiast musimy po prostu nie zapominać o tym, żeby każdorazowo, jak nakładamy krem odpowiedni do, do danego typu cery, nakładać go również na szyję i na dekolt.
Mhm.
Każdy masaż, czy ewentualnie nawet taki peeling mechaniczny, delikatnie przeprowadzany, pamiętać należy, żeby również rozprzestrzenić właśnie na, na skórę szyi i dekoltu. Ponadto też miejmy na uwadze, że w okresie zimowym często używamy różnych grubych swetrów, które drażnią nam tą skórę. Wobec tego w tym okresie szczególnie zwracajmy na to uwagę.
Mhm. Zabieg, który przedstawiamy w naszym studiu urody dzisiaj, czy są jakieś przeciwwskazania na wykonanie takiego zabiegu?
Mm, oczywiście nie są one zbyt drastyczne, także większość kobiet oczywiście kwalifikuje się do wykonania tego zabiegu.
Mhm.
Natomiast muszę powiedzieć, że przede wszystkim jest to oczywiście okres ciąży. Wszystkie zabiegi, zabiegi medycyny estetycznej w okresie ciąży nie mogą być wykonywane. Okres karmienia piersią jest takim względnym przeciwwskazaniem, ze względu na to, że często już po, po ciąży skóra jest jeszcze rozciągnięta i my możemy wtedy najlepiej temu zaradzić. Możemy szybciej po prostu wdrożyć leczenie i nie, nie jest to bez, bezwzględne przeciwwskazanie. Zawsze rozmawiamy wtedy z pacjentem i możemy ewentualnie podejść właśnie do takiego leczenia. Natomiast oczywiście wszelkie zmiany nowotworowe, nowotwory aktywne e, oraz zmiany skórne tam w, w okolicy zabiegowej są bezwzględnie przeciwwskazane.
Mhm.
Natomiast nie jest podczas, e, do tego zabiegu jak najbardziej mogą również przystąpić pacjenci świeżo, po lecie, z opaloną skórą, co jest oczywiście przeciwwskazane w przypadku zabiegów laserowych. To nie jest laser.
Mhm. E, e, powiedz nam jedną rzecz na temat tych wszystkich środków ogólnie dostępnych lub słabo dostępnych, a które mają zwiększyć e, nasz biust, mają poprawić jego jędrność, te wszystkie cudowne tabletki.
Ktoś jeszcze w to wierzy, że taka tabletka jest w stanie pomóc nam na, na wszystko? Bo przecież zabieg i pielęgnacja, prawda, wymaga bardzo dużo takiej systematyczności. To nie dzieje się w ciągu jednego dnia.
Tak, oczywiście. Jeżeli chodzi o pewne suplementy diety, jak najbardziej mają swoje działanie.
Mhm.
Natomiast ja uważam, że najważniejsze jest to, żeby ustalić pewien program zabiegowy. Rozmawiamy z pacjentem w zależności od kłopotu, czy będzie to właśnie wiotkość skóry, czy to będzie problem na przykład niesymetrycznego biustu, czy to będzie problem zbyt małego biustu, uzyskamy zupełnie inną poradę. Wobec tego ciężko tak naprawdę odpowiedzieć jednym zdaniem na zadane przez Panią pytanie. Natomiast ważną rzeczą jest być konsekwentnym jak najbardziej. W tej chwili medycyna estetyczna poszła bardzo do przodu. Jest naprawdę bardzo wiele metod, które dedykowane są kobietom. Działają fantastycznie. Natomiast pamiętajmy o tym, że to nie jest jeden zabieg, który, który tak naprawdę zmienia zupełnie nasze ciało. Bądźmy konsekwentni w naszym działaniu, postępujmy po prostu według zaleceń, zdrowo się odżywiajmy, starajmy się uprawiać sport, także przebywać na świeżym powietrzu. Wszystkie te rzeczy mają na to wpływ.
Mhm. Czy istnieje jakaś granica, bo dwa tygodnie temu, jeśli dobrze pamiętam, podejmowałyśmy temat celulitu i zaproszone przez nas panie mówiły, że nic nie zrobimy już z tym celulitem, jeśli on osiągnie jakiś stan już taki horrendalny, tak?
Mhm.
Już będzie bardzo widoczny. To samo, czy to samo się tyczy dekoltu? Czy pomożecie w każdym stanie? Czy on faktycznie e, musi jeszcze... Chodzi mi o to, jeśli pojawi się pani w wieku sześćdziesięciu lat, że chciałby poprawić stan swojego dekoltu.
Tak.
Czy efekt na takiej skórze będzie też widoczny, czy jednak już nie ma szans na to?
Oczywiście. Oczywiście. Nie, nie, nie. Nie ma tak zwanych straconych po prostu już pozycji, wobec tego możemy wystartować z każdej.
Mhm.
Natomiast ważną rzeczą jednak jest profilaktyka, najważniejszą, żeby nie dopuścić już do takich zmian.
Mhm.
U kobiety sześćdziesięcioletniej, która nigdy, która na przykład zażywała często kąpieli, kąpieli słonecznych, która ma przebarwienia, która ma zmiany barwnikowe jeszcze innego typu, ma tak zwaną poikilodermię i to jest złożony proces.
No właśnie.
Na pewno to leczenie będzie zdecydowanie dłuższe, będzie wymagało użycia jeszcze innych technologii, nie tylko ZAFIRO. ZAFIRO nam tak naprawdę przywraca taką elastyczność skóry i walczy z wiotkością. Natomiast z innymi e, mankamentami możemy walczyć używając innych zupełnie technologii, na przykład lasera frakcyjnego, na przykład peelingów, które fantastycznie e, doprowadzając, doprowadzając do lekkiego złuszczania, mogą bardzo ładnie przebudowywać naszą skórę.
Mhm.
Natomiast u kobiety sześćdziesięcioletniej takie leczenie jest naprawdę długotrwałe.
która nigdy wcześniej nic nie wykonywała, prawda? A niestety rzuca się to w oczy, prawda? W momencie lata, gdy zakładamy kostium czy bluzeczki z bardziej odkrytym dekoltem, widać duże dysproporcje, nawet, ale wynika to z tego, że Polki bardzo rzadko zwracają uwagę na szyję i na dekolt.
Widać. Mhm.
Częściej na twarz i bardziej się tak naprawdę właśnie fokusują na tej części i stąd są takie dysproporcje. Wobec tego pamiętajmy, twarz i szyja i dekolt to jest jedna całość.
Magdaleno, powiedz nam jeszcze, czy do pielęgnacji dekoltu i szyi my mamy używać jakichś specjalnych kremów, czy na przykład wystarczą kremy do twarzy, czy skoro ta skóra jest podobna do tej, która jest pod oczami, czy mamy używać jakichś super kremów? Na przykład.
Przede wszystkim trzeba kremować po prostu, trzeba nawilżać, trzeba oczywiście dostosowywać krem też do pory roku, prawda? Więc jeżeli ta skóra jest bardziej eksponowana na warunki atmosferyczne, powinniśmy używać silniejszych preparatów.
Mhm.
Mhm. Natomiast najważniejsze jest to, żeby to czynić regularnie. Naprawdę nie jest tak bardzo istotne, żeby ten krem był niezmiernie drogi, natomiast ważne, żeby był stosowany regularnie.
Czy na jakieś składniki w tych kremach powinniśmy zwrócić uwagę? Nie wiem, wiesz, witaminy jakieś, czy...
Na pewno, na pewno bogate w witaminę A zwłaszcza.
Mhm.
Natomiast pamiętajmy, że witamina A y, też uwrażliwia skórę, więc zaczynajmy przede wszystkim od wizyty u pani kosmetolog, mhm. która doradzi, jak pielęgnować skórę, jakie preparaty są właśnie dla tej cery odpowiednie, jak tak naprawdę zmieniać, ponieważ też nie możemy używać tylko jednego kremu. Musimy y, zmieniać co jakiś czas, żeby skóra nasza po prostu się nie przyzwyczaiła. Musimy ją mobilizować tak naprawdę do pracy, więc to jest niezmiernie istotne.
Mhm. No dobrze, mamy już odpowiedni kosmetyk. Teraz pytanie, jak odpowiednio rozprowadzić go na naszej szyi, na naszym dekolcie?
Przede wszystkim musimy to czynić bardzo delikatnie. Nie możemy napinać skóry delikatnymi ruchami kolistymi, starać się po prostu właśnie wmasowywać ten, ten preparat, pozwolić mu też troszeczkę, żeby on jakby wchłonął się w tą skórę, nie od razu ubierać jakiś strój, który po prostu go szybciej pochłonie.
Mhm.
Przydałby się ktoś, kto takim, to, kto może nas nakremować na przykład.
No tak.
Jakiś przystojny mężczyzna.
Mężczyzna.
Ale my może jeszcze zobaczmy, co się dzieje w drugim studio, jak ma się nasza modelka i w jakim, na jakim etapie jest zabieg w tej chwili.
A w tej chwili robimy tak naprawdę drugą stronę dekoltu. W zależności od tego, jakie parametry ustawimy, robimy jedno bądź dwa przejścia przez cały dekolt. Parametry ustawiane są w zależności od odczuć pacjenta, czyli tak naprawdę odczucia pacjenta nam dyktują, jakie parametry ustawiamy. W Pani przypadku wcale nie są one niskie, w związku z tym sugerowana liczba przejść to jest jedno przejście. Myślę, że w tych newralgicznych punktach możemy zrobić dwa przejścia, czyli w miejscach, gdzie po prostu jest, skóra jest bardziej wymagająca.
A taki zabieg ile trwa mniej więcej? Jeszcze gdybyśmy mogli się dowiedzieć.
A w zależności od tego, e, tak naprawdę jaką powierzchnię mamy, e, jaką, na jakiej powierzchni pracujemy. Jeżeli chodzi o, o dekolt, to jest około pół godziny, e, twarz z szyją to jest około godziny, sama twarz czterdzieści minut. To są mniej więcej, ale to jest bardzo różnie, to są orientacyjne.
Mhm, mhm. Czyli tak naprawdę niewiele czasu potrzeba nam, żeby zadbać o nasz dekolt i szyję, tylko systematycznie.
Tylko systematycznie. Najważniejsze jest właśnie ta regularność.
Mhm.
Natomiast chciałabym jeszcze tutaj powiedzieć, że platforma Face Lab zawiera również e, głowice do water peelingu oraz do ultradźwięków i fali radiowej.
Mhm.
Zwłaszcza water peeling i ultradźwięki są również dedykowane tej okolicy. Water peeling złuszcza nam zrogowaciały naskórek bardzo, w bardzo delikatny sposób.
Mhm.
Tworzy również takie mikroprzestrzenie do tego, żeby wnikały głębiej pewne preparaty właśnie nawilżające oraz ultradźwięki, które również mają takie działanie. One również tworzą jakby takie mikrodziurki, mikropory, przez które ułatwione jest przenikanie substancji. Także połączenie tak naprawdę wielu metod czyni tą platformę naprawdę takim laboratorium pielęgnacyjnym.
Mhm.
Mhm. My tak kochamy słońce i czy rzeczywiście słońce jest wrogiem dla naszej skóry?
Jest, ponieważ bardzo wysusza, bardzo wysusza, przyspiesza proces starzenia i apoptozy komórek.
Mhm. Mhm.
Może doprowadzić też do różnych właśnie przebarwień, które bardzo niekorzystnie wyglądają i one tak naprawdę też od razu zdradzają wiek tej skóry. Mhm. Także jest, wszyscy go kochamy, natomiast po prostu starajmy się w jakiś sposób zapobiegać nadmiernemu tak naprawdę nasłonecznianiu.
Czyli słońce mówimy nie i solarium zimą tym bardziej chyba nie.
Solarium bezwzględnie, natomiast ustalmy tak, że po prostu się w jakiś sposób zabezpieczamy kremami z filtrem albo po prostu no, nie przebywamy na słońcu, leżąc plackiem na, leża, na leżaku przez pół godziny, tak?
Tak.
I więcej.
E, mamy nadzieję, że nasze e, kochane widzki dzisiaj dowiedziały się, jak e, przestać inwestować w szale, apaszki i zasłaniać szyję oraz dekolt, tylko jak zadbać o nią już dziś, tak żeby była zawsze piękna e, i e, seksowna. Dziękujemy pani Magdalenie Opadczuk za to, że znalazła dla nas czas.
Dziękujemy również. Dziękujemy bardzo.
Podzieliła się z naszymi e, widzami e, wiadomościami i, i będziemy je stosować, nie?
Oczywiście, że tak.
No.
Już dzisiaj zapisujemy się na e, zabieg prezentowany w Studiu Urody. Może przed przerwą ostatni raz e, spojrzymy na zabieg i my szybciej będziemy powoli się z Wami żegnać.
Natomiast nie odchodzimy oczywiście od tematu, który nas, nas dzisiaj głównie interesuje i za chwilę spotkamy się z kimś, kto pokaże nam i powie, jakie mamy rodzaje staników i jak je dobrać, tak żeby wszystko po tych zabiegach, które zostały wykonane, wyglądało pięknie, ładnie i żebyśmy się do- dobrze czuły. Więc zapraszamy teraz na przerwę, a po przerwie kontynuujemy temat.
Spotkanie z brafiterką. Do zobaczenia.
Tak.